Przybyli goście, serdecznie witamy i na jasełka zapraszamy.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątkiem snem. Nad dzieciątkiem snem.
W nocy ciemnej gwiazdka jaśnieje, wskazuje na drogę do Betlejem. Na tej drodze mocno strudzeni Józef z Maryją idą zasmuceni. Maryja z Józefem do domów pukali, ciepłej izdebki dzieciątku szukali. Lecz nikt ich nie przyjął, ludzie drzwi zamknęli, więc szopę znaleźli i tam odpoczęli. Popatrzcie, w nędznej szopie dzieciąteczko kwili, więc pośpieszmy się nam wszyscy, nie traćmy ani chwili. W żłóbeczku leży sobie Jezusek malutki, co przyszedł na świat porozganiać smutki. Żeby się wszyscy ludzie nawzajem szanowali i każdy dzień z radością w sercu wciąż witali. Aby dorośli i dzieci z narodzin się cieszyli i małego Jezuska ciepło przytulili.
Mario, czy już wiesz, że pokaże się twój syn, twój mały chłopiec? Mario, czy ty wiesz, że te stópki dwie po wodzie będą kroczyć? Czy ty wiesz, że ta mała dłoń powstrzyma wielki wiatr? Że dałaś życie temu, kto tobie życie da? Mario, czy ty wiesz, że pewnego dnia przywróci wzrok ślepemu? Mario, czy już wiesz, że twój synek ma wybawić nas od złego? Ty wiesz, że twój chłopiec już niebiańskie ścieżki zna, że patrząc w jego oczy najświętszą widzisz twarz. Mario. Ślepemu wzrok, głuchemu dźwięk, zmarłemu życia dar, chromemu krok, niememu pieśń przynosi Chrystus Pan. Mario, czy ty wiesz, kim naprawdę jest maleńki twój bohater? Mario, czy ty wiesz, że pewnego dnia on rządzić będzie światem? Czy ty wiesz, że to właśnie on pokona grzech i śmierć? Dziecko śpiące w twych ramionach na imię ma Jan Jezus.
Hej, wy chłopaki, nie byle siłę wydał wieki, to wam podali tak mocno świeci.
Małe ognisko rozpaliły dzieci. Ale to zaraz to się pali na gubę. To niemożliwe, pożar jest na górze. To światło nad Betlejem świeci, o sołtys zaprasza o dorosłych oraz dzieci.
Tam w żłobie na sianie Jezus leży mały. Urodził się, by miłość rozlewać na świat cały.
Ale jak my pójdziemy do Dzieciątka Bożego? Przecież biedni jesteśmy, nie mamy nic cennego. Wełnę, ser, mleko możemy ofiarować. To Jezusowi możemy podarować. Jeszcze pełny koszyk owoców, miodu słodkiego dzban, niechaj rośnie dziecina dana nam.
Chodźmy lecz razem śmiało, niech Jezus już nie czeka, bo betlejemska gwiazda mruga do nas z daleka.
Jezu kochany, od Boga nam dany, nisko głowy swe chylimy, skromne dary przynosimy. Zaraz ktoś tu jeszcze zdąża, tam od wschodu tu podąża. Oto idą trzej królowie, wielcy świata monarchowie. Pokłon dzieciąteczku złożą i swe dary mu położą.
Składamy Ci, Jezu, ze serca szczerego, dary przyniesione z kraju dalekiego.
Oto korona ze złota cała, żeby dziecina biednie zaznała.
Oto kadzidło wonne i dymiące, kojący zapach wokół roznoszący.
A oto mirra, żywnica z drzew zebrana, niech chroni i leczy niebiańskiego Pana.
Cicho, cicho na paluszkach tańczą gwiazdki wokół żłóbka, a w
Kolędę Jezuskowi aniołeczki Nucą. Cicho, cicho, cichuteńko, dziecka nie obudzą.
Cicho, cicho na paluszkach tańczą gwiazdki wokół żłóbka.
A pasterze z owieczkami na dzwoneczkach srebrnych grają. Cicho, cicho, cichuteńko, radość dziecku dają.
Cicho, cicho na paluszkach tańczą gwiazdki wokół żłóbka.
A dzieciaki uśmiechnięte serca swoje dają. Cicho, cicho, cichuteńko, kruszynce śpiewają.
Wielka dziś radość na ziemi i w niebie, że tylu gości przyszło dziś do ciebie. Leżysz na sianeczku, Jezuniu maleńki, nasze serca ogrzeją chłód twojej stajenki.
Popatrz, mój syneczku, choć jesteś niewielki, przyszli tu pasterze i trzech królów wielkich. Aniołowie z nieba pieśni ci śpiewają, wszyscy cię dziś, Jezu, szczerze, szczerze wysławiają. A ja ci zaśpiewam kołysankę miłą, żeby, mój Jezuniu, spokojnie śnił.
Biegną już do szopy goście najważniejsi, chociaż pośród tego tłumu są chyba najmniejsi.
Bożej dzieciny dzieci się zbliżają i wesołą kolędę dziś mu zaśpiewają.
W górę, w dół, w górę, w dół, tańczą światła, świetny taniec. W górę, w dół, w górę, w dół, chyba są zaczarowane. Patrzy na światełka, Maria także na nie zerka. Światła płyną synchronicznie, wyglądają tak prześlicznie. W górę, w dół, w górę, w dół,
tańczą światła, świetny taniec. W górę, w dół, w górę, w dół, chyba są zaczarowane.
Pięknie leci.
Przyniosę ci, Jezuniu, szalik i czapeczkę. Martuś okryje śnieżną główeczkę. A ja ci podaruję buciki cieplutkie, aby ogrzewały twoje nóżki malutkie. Ci dam mały obok chodzi. Przecież niech cię bawi, ty sam nie chorzej. Jezu, wózek ładny do jeżdżenia, byś sobie odpoczął czasem od chodzenia. A ja ci przyniosę pluszowego misia. Możesz się nim bawić nawet już od dzisiaj.
Wszyscy ci, Jezuniu, serca swe dajemy i ciepłą kolędą żłóbek ogrzejemy.
MMS-a dziś dostałam, piękny obraz na nim był. To pocztówka prosto z nieba, palec Boży na nim był. Anioł klęknął przy Maryi, zwiastowania to był znak. Powiew króla prawdziwego, w żłobku on narodził się.
O Jezu, narodziłeś dla nas się. O Jezu, aby pokój ludziom dać. O Jezu, przez ten piękny dla nas dzień. O Jezu, miłość objawiła się.
Śniegiem obraz zasypało, gwiazdka w rogu była też. Józef z Marią na osiołku do Betlejem razem szli. I trzech króli też widziałam, oddających Bogu cześć. Pastuszkowie też tam byli, przecież mieli wspólny cel.
O Jezu, narodziłeś dla nas się. O Jezu, aby pokój ludziom dać. O Jezu, przez ten piękny dla nas dzień. O Jezu, miłość objawiła się. O Jezu, narodziłeś dla nas się. O Jezu, aby pokój ludziom dać. O Jezu, przez ten piękny dla nas dzień. O Jezu, miłość objawiła się.
I'm dancing, Christmas tree, I'm dancing, Christmas tree, I'm dancing, Christmas tree, everybody dance with me. Shake your head, kick your leg, wave your arm, jump up and down, turn around, jump up and down, turn around. I'm dancing, Christmas tree, I'm dancing, Christmas tree, I'm dancing, Christmas tree, everybody dance with me. Shake your head, kick your leg, wave your arm, jump up and down, turn around, jump up and down, turn around. I'm dancing, Christmas tree, I'm dancing, Christmas tree, I'm dancing, Christmas tree, everybody dance with me. Everybody dance with me. Everybody dance with me.